Ok, siemka. Witam Was serdecznie. To będzie filmik e, poświęcony Mistrzostwom e, Warszawy. To chyba mój pierwszy turniej FIDE w szachach klasycznych, nawet nie chyba, tylko na pewno. I no i co? No i zrobiłem sobie takie nerdowskie podsumowanie oraz pokażę Wam partię, która ponoć była naprawdę świetna w stylu starych mistrzów, jak to powiedział mój trener. Dobra, no może trochę bliżej ten mikrofon. Okej, dobra, zaczynamy. Dżingiel. Wspaniały. Dobra, no i to nerdowskie podsumowanie jest takie. Postanowiłem, no bo to jest pierwszy turniej starego typa, który chce, e, chce coś tam, powiedzmy, osiągnąć w szachach. E, I, i, i postanowiłem sobie tak podzielić. No i jestem na, w tym turnieju dziewięćdziesiąt plus trzydzieści. Co ja muszę od czegoś się odbić. Podzieliłem sobie moją grę na debiuty, grę końcową i końcówki. Wiem, oryginalnie. Starałem się. I, i zobaczyć, co jest najlepsze, co nie najlepsze. Ocenić w skali od jeden do pięciu, jak coś było genialne, no to szóstka poza skalą, a jeżeli nie, to nie. I, i jak to wyglądało. I sobie podzieliłem, popatrzcie. Może wam się to przyda. Może coś takiego, czy, czy dopracujemy, to nie wiem sam. Mam każdą partię, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Jak, bo jak, jak sobie radziłem? To pamiętam, przeanalizowałem sobie i za pierwszą dałem sobie cztery punkty za debiut, za drugą pięć, trzecią pięć, tu trzy, tu cztery, tu dwa, tu cztery, tu trzy. Za grę środkową. Na przykład tu miałem fantastyczny motyw gry środkowej, później go skiepściłem, później znowu skiepściłem, więc sobie dwa punkty co najmniej, dwa, trzy. No z reguły nie miałem większych problemów, ewentualnie tam odstępstwa jeden punkt. Tu tak samo, tutaj o końcówce. Tu jak końcówka była wygrana, ale tego nie zauważyłem, więc, więc po pół. Tutaj nie było końcówki, ale wygrałem w grze środkowej, tu przegrałem w grze środkowej, tutaj miałem szansę, w tu, tu chyba, tu, tu, tu miałem tak, tu miałem, tu też miałem szansę e, wygrać w końcówce, ale, ale to spasowałem. Tutaj właściwie, to moim zdaniem tu mógłbym dać końcówkę w sumie. Chociaż to jeszcze gra środkowa, bo jeszcze były hetmany, więc jakby, no, to mogłem troszeczkę inaczej ocenić, ale powiedzmy, że, że też raczej była to słaba by ocena była, bo gra środkowa, a powiedzmy końcówka była słaba, bo, bo wiem, chciałbym mógł wycisnąć. No i, i, no i, no i postanowiłem, zliczyłem to i wyszło, że mam siedemdziesiąt pięć procent w debiutach, sześćdziesiąt procent w grze środkowej, no i pięćdziesiąt procent w końcówkach. Końcówki moje to jest dramat. I rzeczywiście to potwierdziło. Eee, zacząłem nawet teraz oglądać jakieś filmiki na innych kanałach. Tam jest Szkoła szachowa, tak, z Kalisza. Fantastyczny, fantastyczny materiał o końcówkach. I rzeczywiście sobie obejrzałem na razie jeden. I byłem w szoku, że niektó- jak niektóre końcówki bronić, jak nie. To nawet nie chodzi, że to jest identyczne, tylko wiedzieć, nawet, że jakaś taka sytuacja powstaje na szachownicy i wiedzieć, że, teoret- że są takie sytuacje, że dosyć podobna jesteś w stanie się wybronić, albo jesteś pewny, że nie masz szans wygrać, okazuje się, że jest szansa wygrać. Wtedy masz super motywację, żeby próbować, um, próbować tą końcówkę wygrać, bądź zremisować. No ale tyle by było, to było moje podsumowanie. Wyłączamy, przełączamy na... O, ale ciemno się zrobiło. Urządzenie do przechwytywania, przechwytywania okna, git. O, mamy, mamy, mamy. cztery minuty. Ej, nawet się nie nagadałem. Dobra, to tyle, tyle o wstępie, tyle o podsumowaniu. Yy, właściwie dowiedziałem się to, to co, co, co wiedziałem, chociaż mi się wydawało, że w grze środkowej mi szło lepiej, okazało się, że niekoniecznie. No i debiut też myślałem, że może jeszcze lepiej, bo wydawało mi się, że w ogóle bez problemów przeszedłem, a co nie jest prawdą. Przechodzimy do partii, no, która jest naprawdę, pobija tą partię, która teraz jest u góry, czyli taką, co można juniorom pokazywać w obronie francuskiej. Eee, mój trener powiedział, że zagrałem jak stary mistrz. A czemu? Już opowiadam, już opowiadam. Zagrała... Oj, to może byśmy obrócili szachownicę, bo to nie ma sensu. Wyciszamy. O, git. I jedziemy. E, obrona rosyjska. Nie, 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 nie. Petrov Defense. I, I najlepsze jest to, że już się zaczynają przygotowywać na mnie, co mnie smuci. W sumie. To jest dobry ruch. Ja uważam, że to jest dobry ruch. E, I ja wtedy zbijam. Też jest dobry ruchem. On, on tu zagrał, aha, tu zagrał goniec D trzy, dobry ruch, ja D pięć, on zbija, ja idę skoczkiem, on robi roszadę. Ogólnie, jak widzicie, ocena jest spo, a może wyłączę ocenę, bo, bo, bo to, tu w tej partii nie o to chodzi. Chociaż miałem naprawdę dokładność ponad dziewięćdziesiąt procent, no pra, prawie duda. I zbiłem skoczkiem, on odbił, ja zagrałem gońcem na E sześć, jakiś komputer nie jest jakimś wielkim fanem tego ruchu, ale jest ok. On wyszedł na D dwa, ja zbiłem na D dwa, on zbił gońcem. Zagrałem A sześć, no raczej rzeczywiście taki wolny ruch, ale nie chciałem dopuszczać do jakichś głupich szachów czy coś takiego. On e, poszedł e, skoczkiem, e, F trzy, ja zagrałem C cztery, jestem z tego ruchu dumny. Ciekawy, czy ten, jakoś tak dumny byłem z tego ruchu. Z, z, wróćmy. Tak? I ja C cztery. Tak, nawet nie chodzi o ocenę, to chyba najlepszy ruch w pozycji jest, co? Hmm, sprawdźcie, no to, to, to jest szok.
On tu robi, tak, ja, i ja teraz, nie, nie jest najlepszym ruchem. Albo jeden z najlepszych, okej. Jest w porządku. No nie jest źle, no, no dobra, najlepszym nie jest, ale też no praktycznie nie zmienia się ocena komputera. On na C, na C trzy idzie pionem i ja w tym momencie, ja w tym momencie sobie poszedłem na gońcem na E siedem i on zagrał, pamiętam to, Grzesiek, Grzesiek, naprawdę to była fajna partia i on zagrał hetmanem na G trzy. I w tym momencie właściwie nie mam wyboru za dużego, bo on grozi mi zdobyciem tego piona, no to to już jest w ogóle wszystko, wszystko by siadło. Ja w tym momencie, dlatego może to jest jak partia, jak starzy mistrzowie, nie wiem, myślałem, kurde. No to w takim razie odchodzimy od w ogóle od teorii, odchodzimy od jakichś takich znanych struktur. Ahoj, przygoda. Tak w tym momencie w dwunastym ruchu postanowiłem, że będę grał zupełnie oryginalny, na głowę. Zagrałem G sześć, no bo, no bo innego nie widziałem ruchu. On zagrał wieżą na E jeden z A. Ja sobie zagrałem C cztery. Żeby przegonić tego gońca, on odejdzie tutaj, bo ja poszedłem H pięć. Ten H pięć ruch, no to właśnie taki, dobra, no już poszedłem G sześć. Chciałem wcześniej tu atakować. Ja myślę sobie, to jest to, co postanowiłem. Nie będę robił roszady i będę go atakował na skrzydle królewskim. A co? No w ogóle on mnie miał atakować i w ciągu dwóch ruchów się wszystko zmieniło, zacząłem go atakować ja. Odszedł na E trzy i teraz <laughs> kolejny ruch, który na pewno H cztery. <laughs> Sobie oku. Gram jak arcymistrzowie. I H cztery, chociaż to wygląda tak, że w tej pozycji ja nie wiem, czy kiedykolwiek coś takiego grałem, a często gram akurat te, takie coś i też często mi odpowiadają poprzez ruch Steinitz atak, nie? Więc on zagrał F cztery, mówi mi później po partii, że, że no to jak ja sobie tak oswoiłem, to przecież on tu mi zaraz, nie zrobiłem roszady, zaraz tu mi wszystko porozwala, tu się wszystko otworzy i jest po wszystkiemu. No, okej. Ja tego nie wiedziałem nawet, że, że tak sobie myśli, ale no, no ale dobra, no ale kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Ja chyba, ja tutaj C osiem, byłem z tego ruchu dumny. Komputer nie jest wielkim fanem, ale to nie jest prawda. Patrzcie, patrzcie, to, to, te ich czasami znaki zapytania są absurdalne, ponieważ y, robię ruch i właściwie jest tak samo mocny jestem, więc to jakby nie wiem, y, z jakichś tam powodów on nie chce tego ruchu, ale, ale po tym ruchu, po tym ruchu No różnica żadna, no. A pomysł był świetny, bo pomysł jest prosty. Pomysł jest taki, że e, zaczynam mu grozić gońcem na C pięć. E, zaczynam mu grozić tutaj e, mm, wejściem jakoś. E, tutaj też te piony. No naprawdę, ten ruch był fajny. Podobał mi się. No i nie mówiąc, że jeszcze grożę takim ruchem. No, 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 naprawdę. No i on to zauważył i zagrał e, ruch e, król H jeden. Jak widać, już zaczynam mieć przewagę, ale nadal to jest wszystko w granicach równości. Król H jeden, żeby zejść ze związania. No i okej, to co ja zagrałem i tutaj komputer mówi, że to jest wspaniały ruch. Yy, jeden z najlepszych, najlepszych w partii. H trzy. Widzicie, w ciągu paru ruchów nagle, nie wiadomo skąd, mój pion naprawdę znalazł się, co nikt by pewnie przy ruchu, yy, sprawdźmy, przy ruchu dwunastym, o, tu jakby ten ruch, tu byliśmy, no nikt by nie powiedział, że za parę ruchów mój pion będzie stał na H trzy, ten stąd, no że ja w ogóle będę chciał go wyprowadzić, no i w ogóle, że przeciwnik mi pozwoli. Nie wiem, jak to się stało, ale w ruchu siedemnastym jesteśmy na polu H trzy i co najlepsze, jest to wspaniały ruch. I on tutaj zagrał ruch G cztery. No, no, no to jest ruch z takiego ludzkiego punktu widzenia, moim zdaniem kontrowersyjny. Popatrzmy, co komputer mówi, ale moim zdaniem ja już mam tak, jeden cztery. jeden cztery przewaga, ok. No przede wszystkim ja mogę go zbić. Myślałem, że to jest jakaś podpucha, więc postanowiłem zbić. <laughs> Wiem, że Jan Krzysztof Duda zbija i tak, nawet jak to są podpuchy i, i co, no ale i to jest spoko ruch. On zagrał E sześć. No i tu już zacząłem, o kurde, ale jest ciasno. Ja zostałem królem w centrum. On tutaj będzie mnie atakował. Moment to jest kto pierwszy, ten lepszy. I ja zbiłem. Nadal przewagę, no, mam przewagę, tak, ja zbiłem. Zbiłem, dobra. I on zagrał F pięć. Czym mnie doprowadzi do zawału. Jest, myślę sobie, to jest trzeci poświęcony pionek. Z rzędu. I ogołocenie tej w ogóle pozycji wokół króla. Myślę sobie, Jezus, co tu się dzieje? A myślę, dobra, jestem odważny, zbijam. Kolejny wspaniały ruch. Zbijam pionem, nie boję się. Bałem się, ale mówię, że się nie boję. On zbija gońcem i ja e, hetman C sześć. Jestem ciekawy, co to tak. Tu już stoję lepiej, znacznie lepiej. Tu już mam wygraną według komputera. A zobaczmy, czy to jest, jaki teraz pole. Tak, najlepszym ruchem jest hetman C sześć. Cieszę się, oczywiście D siedem też, ale chciałem jakoś zejść.
Bronić go i ewentualnie zrobić długą roszadę. Mówiłem, że nie będę robił roszady, ale to nieprawda, jak widać. Sprawdźmy w ogóle, czy to się nagrywa. Dobra, bo się bym nagadał i dupa z tego. No i okej. I zrobię, po czym on, po czym on zagrał kolejny, wiem, to no nadal ten ruch jest, ja tu chcę też wejść gońcem. Eee, zacząć straszyć. Ta, nie, Boże, jakim gońcem? Ten ruch e, hetman C sześć, dopiero sobie przypomniałem, nie dość, że broni tego, dlaczego wydawał mi się lepszy niż D siedem, ponieważ jak on zrobi jakiś, jak to mówi Tomek Jaskółka, losowy ruch, załóżmy tutaj, to ja gram, o, to ja gram D cztery i jest szach z odsłony. I grożę wejściem tutaj, zbiciem tutaj, no nie wygląda to jakoś fenomenalnie, zwłaszcza z takiego punktu widzenia człowieka. No dobra, no ale on zagrał, on zagrał, moim zdaniem to był fantastyczny ruch. Komputer nie jest jakimś fanem, co jest bzdura, no bo super, jak widać. Zagrał D cztery, blokując mi wszystko i atakując wieżę. Ja w tym momencie myślałem, Jezus, Jezus, ja, ile ja mam pionów do przodu? On ma cztery, ja mam sześć. Mam dwa piony do przodu, ale mój król jest goły, jego też jest goły. On mi atakuje wieżę, no ja mam parę gońców, on też ma parę gońców. No zobaczymy, jak przetrwam ten atak, będzie dobrze. Zagrałem G osiem, wieża G osiem, oczywiście z myślą o tym punkcie, z myślą o ataku, no, no i wszystko jest w porządku. On zbił gońcem na E sześć, ja zbiłem pionem yy, i w tym momencie on zbił wieżą. Ja myślę sobie, Jezus, Jezus, jak jest źle, ledwo żyje. Ledwo żyje, no ale dobra, no trudno. Wiem, że odbije, trzeba odbić, yy, odbić hetmanem i on zagrał wieżą tutaj. No sytuacja no nie jest rewelacyjna, powiem szczerze. Wisi hetman, za hetmanem jest goniec, za gońcem jest król. Yy, ta wieża jeszcze nie gra. No komputer co prawda mówi, no, że jest totalna wygrana, ale no trzeba zagrać dobrze. I gram hetman G cztery, no z propozycją wymiany hetmanu. No wiadomo, w takiej sytuacji, jak jestem wieżą do przodu i dwa piony, no to... I on, co on wtedy zagrał? A, on jeszcze poświęcił, on poświęcił kolejną wieżę. Ja myślę, Jezus. Zagrał wieżę i on, no i ja odbiłem. I on robi szach. Jak widzę, że idea była taka, żeby przy szachu jakimś z odsłony zbić mi wieżę, zbić mi hetmana i, i super on stoi. No ale po czym ja zagrałem E sześć Bo wiedziałem, że ten punkt jest broniony, punkt G pięć jest broniony przez wieżę, więc mi tam jakoś nie zaszachuje. Jak zaszachuje, zaszachuje, no to najwyżej się wymienimy. E, na przykład jakby było tak, to ja bym zrobił tak, on by zrobił tak, ja idę tu, no i tu już nie ma co zbierać za bardzo. Z tego co, no mat w pięciu. Więc także tak. Także tak to by wyglądało. Eee, I no nawet tu by, no to ja robię tu. I się kończy zabawa, tak. No a tak naprawdę w partii jak, jak poszło? Tak, tak. On zagrał tutaj. Jeszcze próbując. Hmm, no i to był ostatni ruch, no. I poddał partię. Bo już ma, mam mata w sześciu i to takiego do zdobycia. Więc naprawdę na Lichessie mi dali dziewięćdziesiąt trzy procent. Tu mi dali dziewięćdziesiąt procent. No, to jest dokładność. Dwa wspaniałe ruchy. Partia się zakończyła w dwadzieścia siedem ruchów. Czarnymi. Zero błędów. Zero, no, dwa błędy, dwa, dwie niedoładności, zero poważnych błędów. No, no i ta idea całkowicie. Ta idea, że, że idę tym pionem, że na początku bronię poprzez G sześć, co się wydaje takim kontrowersyjnym trochę pomysłem, ale jak widać nie jest źle. On gra wieża, też nie jest źle. Ja przegania, gra H. On odchodzi, nadal jest w porządku dla białych. Nadal w porządku, nadal odchodzę, on odchodzi. Królem ze związania i ja tu gram. On chyba tutaj powinien grać po prostu G trzy. Ja sobie tak myślę. Tak, komputer mówi, że tak. G trzy, no ale to przy takim czasie to się pewnie by tak mu źle grało, patrząc jak jego król wygląda. Mój też, <laughs> mój też szału nie robi, ale ja mam jeszcze parę gońców, on też ma, ale, ale to i tak jest, ja tu sobie blokuję. No. A i tak komputer mówi, że jest równa pozycja, więc trzeba było na to iść, a nie na G cztery. Ale no, no, no była bardzo ciekawa partia i jestem z niej dumny. I to jest moja właśnie wygrana, jedyna wygrana w Mistrzostwach Warszawy z drugą kategorią, z FIDE. A, i zdobyłem, nie pamiętam jak to się nazywa, cząstkę do, do, do Elo FIDE, czy jakoś tak. Jeszcze dwa razy i, i będę już profesjonalnym szachistą. Cóż poradzić. Trzymajcie się i do zgadania, do zobaczenia w następnych filmikach podsumowujących tamten rok. Co się u mnie wydarzyło? No bo to jest rok, w którym zacząłem grać w szachy. Cześć wam.